Siemaneczko wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z quizów. W naszym tygodniu z quizami jest piątek, 16:30, kiedy to wrzucam, więc no. Przedostatni dzień quizów, ostatnie quizy pojawią się dzisiaj o 19:00 i jutro 16:30, 19:00 i to będzie wtedy na tyle i wtedy zrobię jeszcze jakieś podsumowanie gdzieś tam na początku przyszłego tygodnia. Ale wy nawet chyba nie wiecie, jak ciężko jest znaleźć już mi teraz te takie jakieś dobre quizy związane z YouTube'em, bo ja chciałem z YouTube'em zrobić te quizy w tym tygodniu, więc no przejrzałem chyba już praktycznie całą tą stronę i wszystkie się zaczęły powoli powtarzać. Cały czas były te same, typu czy znasz tego i tego, albo osoby, których nie oglądam zupełnie i ich nie przepadam, czy coś w ogóle, masakra. Dobra, nieważne. Udało mi się znaleźć jeden jedyny quiz o Purposie na tej stronie i quiz ma no prawie że rok, więc trzeba mieć na uwadze to, co było rok temu. Ale dobra, skoro lubię Purposa i go szanuję bardzo mocno i w sumie dzięki jego drugiemu kanałowi Dzidek, to zacząłem pracować nad audio, więc tutaj serdecznie podziękowania dla niego, bo parę rzeczy się nauczyłem. Dobra, więc lecimy. Jak znasz MrPurpose? Więc tak, pytanie pierwsze. Kto podkłada głos w intro Purposa? Głos podkładał Jacek Rozenek. Znaczy to było intro, kiedy on jeszcze tego intra tam używał, bo to było, że Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Bywaj. Nie, tam pozdrawia Jacek Rozenek, bywaj chyba w takiej kolejności. Chociaż nie pamiętam do końca, trochę to dawno było. Robił spotkanie z widzami? Tak, nie, nie chce się ujawniać. No jak się nie chce ujawniać, jak on już tam się pokazywał. Wtedy spotkania z widzami chyba jeszcze nie robił. O, jednak robił coś. To nie pamiętam. Jak rok temu, no to... Okej, no to dobrze wiedzieć w sumie. Czy nagrywał Wiedźmin 3 Dziki Gon? Wydaje mi się, że ten... O Jezu. Chyba nie, tak jakoś mi się wydaje. Albo że raz do czasu nagrał. Aha, czyli jednak tak. No kurczę, no patrzcie, jak ja go znam. Purpose, jak się to oglądasz, nie bij mnie. Czy Purpose ma zarost? A, to schowali sprytnie, żeby... A może jakieś inne zdjęcie będzie? <laughs> Ma zarost, taki lekki ma. Ma średni. Dokładnie tak. Gdy Crysis zrobi coś źle, to jak na niego mówi? Crysis kupa, <laughs> oczywiście, klasyczny tekst. Jak się kiedyś nazywały Cripsy? Sześcienny Hart? Nie było. Purpose na krańcu świata? Jakoś się nazywała, ale... No... O, to jest dobre pytanie. Bo teraz jest Purpose Crips, a wcześniej były po prostu Cripsy chyba. Na pewno nie było to Purpose na krańcu świata.
Klipsy były, jakoś się nazywała, ale co? Nie wiem, sześcienny hard? Co? Matko Boska. Ja Purposa oglądam nie wiem od kiedy, od 70 tysięcy widzów, ale... Czyli to chyba jeszcze nawet rok nie minął od tego momentu, ale nie jestem pewien. Więc no dobra, poznaję też parę rzeczy. Jakie imię nosi Purpose? Purpose ma na imię Marcin. Tak, no fajna miniaturka swoją drogą. Gdzie on mieszka? Legnica, Zielona Góra, za granicą Warszawa. On mieszka w Zielonej Górze. Czy ma jakieś zwierzę aktualnie? Ma uczulenie, nie lubi zwierząt, ma, miał, nie miał. Ma. On ma do tej pory psa. Czy kiedyś nagrali razem odcinek? Trollu Vertes Purpose, Crisis Purpose Vertes, Shio, Crisis i Glizdor. Crisis Purpose Vertes. 7 na 10. Całkiem okej, no dobra. Nie ukrywam, że trochę czuję się zażenowany swoim poziomem wiedzy. No nie wiedziałem, że kiedyś Kripsy nazywały się Purpose na krańcu świata. To chyba dopiero, bo później chyba go zacząłem oglądać. Nie wiedziałem też, że... Chociaż może po prostu... Wydawało mi się, że raz na jakiś czas nagrywał, a nie, że tak dużo tego nagrywał. No i nie wiedziałem o spotkaniach z widzami. Myślałem, że jeszcze wtedy nie robił żadnych spotkań, nic takiego, że jak już to tam występował gdzieś wiecie, na jakichś meetupach, czy na jakichś innych tego typu imprezach. No i quiz zrobił Hopizza, albo Chopizza, nie wiem, jak powinien to czytać. Właśnie, bo tak stwierdziłem, że będę pokazywać, kto stworzył dany quiz. Dobra, więc 7 na 10 to jest mój poziom wiedzy o Purposie. No ale też były te stare informacje, których po prostu nie wiedziałem, bo później dopiero trochę zacząłem go oglądać. Dobra, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza tam gdzieś na dole. Zerknijcie do linków podanych w opisie, jakieś Facebooki, Instagramy i tak dalej. Oraz zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, więc do zobaczenia dzisiaj o godzinie 19:00, żeby obejrzeć kolejny quiz. No i kolejne jutro 16:30, 19. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć, no i pa pa.